Opowieści losu, z tej strony Ana. Na wstępie witam ciepło i serdecznie wszystkich stałych i nowych widzów, słuchaczy i subskrybentów. Cieszę się, że na ten kanał powracasz, cieszę się, że do tego kanału dołączyłeś lub dołączyłaś. Dziękuję Wam, kochani, za Wasze lajki, za subskrypcje, za podziękowania, za komentarze, za wyświetlenia, udostępnienia kanału. E, dzisiaj, kochani, Twoje pytanie, moja odpowiedź. Także nie przedłużając, przypomnę, że jest to przekaz dla energii kolektywnej. Także jeśli ten filmik akurat na Ciebie natrafił, jest to przekaz skierowany głównie do Twojego pola energetycznego i masz to po prostu usłyszeć lub zobaczyć. Ok. Także jakie tutaj może być istotna odpowiedź na Twoje pytanie? Poproszę o jedną kartę. Mhm. Dobrobyt. Zmierza do Ciebie dobrobyt. Ok. Zobaczmy, z kim lub z czym to jeszcze może być powiązane. Z kim lub z czym ten dobrobyt. Ok, mamy dwie karty, kochani, weźmy. E, może dotyczyć, kochani, trygonu wody, czyli rak, skorpion i ryby. Mm, mogły lub mogą tutaj się pojawić, kochani, jakieś kłopoty rodzinne, jakieś osamotnienie, izolacja. Mm, ktoś tu może opadać z sił. Mm, ktoś tu może popadać również, kochani, w depresję, być przytłoczony, przygnębiony jakąś sytuacją. Ta sytuacja może, kochani, być związana z młodą kobietą, blondynką, około dwudziestu pięciu lat, ale nie musi, do której zmierza spełnienie marzeń, czyli prawdopodobnie ten dobrobyt, tak? Być może są tutaj jakieś mm, komplikacje na gruncie jakiejś rodziny, jakieś nieporozumienia, jakieś rozterki, coś, co być może, kochani, dobiega końca, tak? Spójrzmy sobie tutaj, kochani, dalej. Co tu jeszcze więcej w tym temacie dla Was? Co tu więcej w tym temacie? Być może jeszcze jakieś kłopoty rodzinne, kochani, są. Być może coś tutaj jeszcze się do końca nie domknęło. E, jakaś sytuacja do końca być może jeszcze się nie zakończyła. Mm, ale tak to widzę, jakby ktoś odpuszczał, tak? Jakąś sytuację. Coś tu mogło, kochani, trwać osiem miesięcy lub osiem lat. Tak, patrzcie. Odchodzi, odchodzi zagrożenie jakieś. Możliwe, że z osobą, która jest urodzona trzynastego dnia miesiąca. Może to być mężczyzna, ale nie musi. Ktoś może mieć imię na literę M. Odchodzi zagrożenie. Jest tu jeszcze, kochani, taka energia zamętu.
Lub ta osoba wprowadzała jakiś zamęt. Mhm. Zmierza komfort lub ktoś się czuł w komfortowej sytuacji, wprowadzając, kochani, jakiś zamęt, tak? cztery dwa cztery to może być dla Was, kochani, istotne. Przeczytam Wam to. czterysta dwadzieścia cztery. Twoi aniołowie skupiają się na Twoich osobistych relacjach. Bądź szczery w swych uczuciach i dziel się miłością, którą w sobie nosisz, z tymi, na których Ci zależy. Także prawdopodobnie dzięki możliwe, że wsparciu najbliższych odzyskujesz coś takiego, co... Czyli prawdopodobnie dzięki tutaj, kochani, wsparciu najbliższych, najbliższego otoczenia, tak? Odzyskujecie jakiś komfort, słyszę, psychiczny i emocjonalny. Jest to jakaś sytuacja, kochani, z osobą z autorytetem. Możliwe, że to wy odzyskujecie jakiś autorytet. Lub to do was zmierza coś, co będzie dla was autorytetem. Możliwe, że opuszczacie jakieś miejsce, jakieś siedlisko, yy, jakieś miejsce, gdzie czuliście się bezpiecznie, stabilnie. Co jeszcze? Zakończa się jakieś partnerstwo, kochani. Być może ktoś przestaje się kimś opiekować z powodu jakiejś emigracji. Ktoś tutaj prawdopodobnie musiał dokądś wyjechać. Jest lub była tutaj jakaś szansa, tak, w związku z jakąś sytuacją. Co z tą szansą? Być może ktoś tutaj nie mógł wybrać się w jakąś podróż. Być może ktoś miał szansę na jakąś emigrację, ale jakaś podróż tutaj nie wyszła. Nie doszła do skutku lub nie dojdzie z powodu czyjejś izolacji. Ktoś może być urodzony w marcu lub w czerwcu. I w związku z tą izolacją, kochani, ustaje jakaś agresja względem kogoś. Jest to spowodowane, kochani, losem. Słyszę karma. Coś tutaj ktoś, kochani, nabroił. Jakiś mężczyzna ewidentnie. Lub dojdzie do jakiegoś spotkania z jakimś mężczyzną. Ale tutaj ktoś nie da się pewnej pokusie. Ktoś odmówi jakiejś pokusy, tak, jakiegoś pokuszenia na coś. Co jeszcze?
Mhm. I dzięki temu, że ktoś nie da się na coś skusić, następuje odpust dla jakiejś osoby. Ktoś coś odpuszcza lub coś zostaje komuś, kochani, odpuszczone, tak? Ale przyjdzie tutaj komuś coś, kochani, odpokutować. Być może poprzez utratę miłości, czyjejś miłości, jakiejś relacji. I może tutaj nadejść do kogoś, kochani, choroba. <clears throat> Być może ktoś już ma jakieś pierwsze objawy, jakieś pierwsze symptomy, o czym nie mówi. To mogą być kości, to może być kręgosłup lędźwiowy lub jakakolwiek inna choroba, która po prostu może kogoś spotkać, tak? Coś jeszcze? Być może, że ktoś tutaj na Was, kochani, jakaś kobieta, być może, że robiła jakieś rytuały, jakieś złorzeczenie odnośnie czyjegoś zdrowia i teraz ta karma powraca w postaci jakby choroby do kogoś, tak? I po tym wszystkim zmierza do Was nowy początek, nowy start. Zaczynacie się rozwijać. Macie dużego farta, dużo szczęścia, tak? Dużo nadziei na stabilizację, dużo energii, dużo witalności. Zmierza do Was fortuna, kochani. Być może dzięki jakiejś kobiecie. Lub jakaś kobieta skądś powraca. Dobrze, jeśli jest to Wasze, połączone z Wami, czujecie to, przyjmijcie, napiszcie w komentarzu. Jeśli nie, zostawcie proszę dla kogoś innego. Na dzisiaj Wam dziękuję. Ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia. Pa, pa.